Cześć, witajcie dzisiaj. Um, znowu mi wiatr przywiał um, dobry temat, dobrą do, taką inspirację w temacie, żeby powiedzieć o, o wypaleniu zawodowym. A ostatnie moje dwie sesje z klientkami też dotyczyły takiego syndromu, takiego um, odczucia, może też tak macie i nie wiecie, skąd to się bierze i o co chodzi. A mianowicie mm, lubią robić to, co robią w pracy, ale myślą o zmianie. Nawet już mają e, obie te klientki jakby nowe zajęcia, nowe umiejętności, ale jeszcze robią te, te, te dotychczasowe rzeczy, bo, bo są klienci, bo mają markę wyrobioną i tak dalej. No ale zaczęło się dziać coś takiego z nimi, że um, jedna z nich zwłaszcza zaczęła być bardzo zmęczona, a zajmuje się masażami między innymi. Po tych masażach, po każdym z nich jest tak zmęczona, tak ją odrzuca, że nie ma siły, bardzo źle się czuje. Na samą myśl po prostu o tym, że musi następnego dnia przyjść i robić to samo, to jest dla niej, no nie chce jej się, po prostu ją odrzuca, jest bardzo zmęczona, często boli ją głowa. I pracowałyśmy z tym tematem, o co chodzi, i rzeczywiście ona poczuła takie wypalenie zawodowe i kompletnie straciła wenę twórczą w tej pracy, inspirację, lekkość, przyjemność. I właśnie zadała mi pytanie, i jedna ta klientka, i druga, a jak to się dzieje, o co chodzi, bo to są rzeczy, które one lubią robić, ale no właśnie, ich ciało się zbuntowało, ma pewne, mają pewne fizyczne objawy. No i o co chodzi? Bo oczywiście umysł y, mówi nie, zostań przy tym, tutaj jest pewniak, tutaj są klienci, to nowe to wiesz, może nie wypalić. No i one tak się tego trzymają, tych starych zajęć, a ciało już pokazuje nie. I to jest właśnie ten konflikt, słuchajcie. E, wpływa to bardzo na nasz układ nerwowy, zwłaszcza na nasz układ nerwowy autonomiczny. Zaczyna się, zaczyna się z naszym ciałem dziać coś um, niepokojącego, dziwnego. I nawet emocjonalnie mam taki odrzut. No i To wypalenie zawodowe właśnie polega na tym, że my się często trzymamy rzeczy, które już z nami nie rezonują i których tak naprawdę podświadomie albo nawet świadomie nie chcemy robić, ale boimy się zmiany, no więc zostajemy w tym, co pewne. Um, no i pojawia się w nas konflikt. No i ten konflikt jest przez nas odczuwany. Um, natomiast jest jeszcze, co jest ciekawe, bardzo często wypalenie zawodowe głównie dotyczy kobiet. I tak jak powiedziałam, to jest szeroki temat, ale oprócz tego, że zostajemy w czymś, co nie jest z nami już zgodne, na wypalenie zawodowe może wpływać również to, że bardzo wiele kobiet pracuje po prostu za dużo bądź non-stop w tym, co robią, na przykład w swojej pracy, na energii męskiej. Energia męska jest przede wszystkim energią działania, ona się inaczej manifestuje, jest inną kompozycją energetyczną niż energia żeńska. I oczywiście każdy człowiek ma energię męską i żeńską i panowie mają obie i panie. Ale chodzi o to, żeby ich używać wtedy, kiedy rzeczywiście mm, mogą być przydatne i są przydatne i zasadne do danej rzeczy. Natomiast, tak jak powiedziałam, bardzo często kobiety dzisiaj są za dużo bądź non-stop w energii męskiej i tak się nie da. I bardzo często to wypalenie zawodowe powoduje to, że my robimy właśnie, chcemy coś zrobić, wykonując działania w praktyce, używając też głowy często, analizy. To jest bardziej swoiste dla mężczyzn. Kobieta kreuje w inny sposób. Nie musi się narobić i wykonać tyle działań w praktyce. A my to robimy. I to nie jest naturalne dla kobiet. Zgodne z naszą budową i naturą, z, na, z tym, jak, jak zostałyśmy, <laughs> jak jesteśmy skonstruowane. Także mm, uważajcie z tym. Ja Wam powiem, że też tak miałam. Mm, I to kilka razy, zanim w ogóle zrozumiałam, że to nie tędy droga. Ale jest jeszcze jedna rzecz, która może powodować tak zwany syndrom wypalenia zawodowego. <clears throat> I to jest, myślę, też taka bardzo istotna rzecz, ponieważ wszyscy podlegamy pewnym prawom i porządkom, które tworzą naszą rzeczywistość. I to są trochę takie jakby, tak jakbyście mieli program w pralce albo program w piekarniku, tak? No, do odpowiedniego, do odpowiedniej potrawy używacie odpowiedniego programu w tym piekarniku, czyli jakiegoś nawiewu, grzania, temperatura jest istotna i czas.
No i jeżeli zastosujemy nieodpowiedni program, to potrawa nam może nie wyjść, bo się na przykład nie upiecze albo się spali. Także tak samo jest z tymi porządkami, które tworzą naszą rzeczywistość, z tymi prawami, które tworzą naszą rzeczywistość. I jednym z takich głównych porządków, mm, między innymi bardzo fajnie nazwał ten porządek, myślę również dla nas i przedstawił nam ten porządek Bert Hellinger. To jest porządek w braniu i w dawaniu. I w braniu i w dawaniu, słuchajcie, musi być równowaga w przepływie tej energii. Nieważne, czy my ją manifestujemy w postaci pieniądza, czy jakiejś usługi, czy jakiejś czynności, którą wykonujemy dla kogoś albo dla siebie. Ten porządek brania i dawania jest wszędzie, między każdą, w każdej relacji, w każdej zależności. Czy to jest porządek w naszej rodzinie, między członkami rodziny, czy to jest porządek w relacjach naszych ze znajomymi, społecznych, czy to jest porządek relacyjny na przykład w firmie, w biznesie, tak? Są pewne struktury, które funkcjonują, te porządki, i jeżeli my je zaburzamy, to robi się bałagan. I wracając do wypalenia zawodowego, do naszej pracy, bardzo często jest tak, że na przykład macie jakąś usługę i ona jest nieadekwatnie wyceniona do swojej wartości. Może to być usługa, którą wy wykonujecie, albo produkt, który stworzyliście i dajecie klientom. I ten produkt, czy wasza usługa ma waszą konkretną energię, potencjał tej energii, wartość tej energii, gęstość tej energii. I pamiętajcie, że pieniądz też jest energią. My możemy sobie trzymać banknocik, pieniążek w ręce, ale to jest energia. I teraz energia pieniądza, ten pieniądz, ta wartość pieniądza musi być równoważna z tą usługą, którą wydajecie. Bo dlatego często też nie mamy klientów, bo jeżeli ja dam za niską cenę do usługi, którą świadczę, to macie gwarantowane, że bardzo szybko doświadczycie syndromu wypalenia zawodowego. Bardzo szybko. I ja tak też miałam raz. Ale bałam się podnieść cenę, bo mi tutaj ten pan w głowie, <laughs> czyli umysł, gadał inaczej. Bałam się, miałam różne blokady i dla bezpieczeństwa, bo nie może być za drogo, bo klienci nie przyjdą, o Jezu. No, mnóstwo różnych przekonań, które mi się pokazało, których nie byłam świadoma, blokowało mi to, żeby tą cenę podnieść i zaczęłam bardzo źle się czuć po swojej pracy, po sesjach, po masażach, gdzie ja to lubiłam, to było coś po prostu, co uwielbiałam, ale fizycznie czułam się, nagle zaczęłam się czuć bardzo źle, tragedia po prostu.
I zaczęło mi odrzucać od tej pracy. I akurat na to zrobiłam ustawienie wtedy, to było ileś lat temu. I okazało się, że ta ce-, te ceny są za niskie do wartości, jaką ja daję w swoją usługę. I kiedy je podniosłam, zmieniłam, sprawdziłam sobie też, jaka ta wartość, jaka ta cena jest właściwa na dany moment. No miałam po prostu takie, wiecie, tętno przedzawałowe, bo się po prostu przeraziłam. Ale jak podniosłam tą cenę, to z powrotem był przyrost klientów, a ja miałam, zeszło mi totalnie przemęczenie i niechęć, a, i bóle głowy i tak dalej. Więc mm, wtedy też zrozumiałam e, też, na czym polega ta mm, równowaga, ten balans właśnie w braniu, w dawaniu, w dawaniu, w przyjmowaniu, w tej wymianie. Po prostu tak jest. Mm. Porządki tworzą i porządki mają nam służyć. One nie są przeciwko nam. One nie są niczym ograniczającym. Tylko my się ograniczamy, robimy sobie krzywdę, jak próbujemy z nimi walczyć i je zmieniać, a to jest niemożliwe. To jest tak, jakbyście chcieli z pralki zrobić lodówkę i się dziwicie, że tam jedzenie się psuje szybciej. Bo pralka to pralka, lodówka to lodówka, koniec. I a, tak samo jest z za wysoką ceną. Jeżeli my gdzieś nieświadomie, podświadomie albo czasem świadomie czujemy, że ta cena jest za duża, przegięliśmy, a czasami nie mamy świadomości, że cena w pieniążkach jest do naszej usługi, do naszego produktu za duża, to również nie ma tego połączenia i tych klientów będzie ubywało. Tu raczej nie będziecie mieli wypalenia zawodowego, ale klienci będą znikać, popyt będzie się zmniejszał, to nie będzie miało przełożenia, więc nie będzie w polu szło. Także mm, taka ciekawostka. Jeżeli nie macie pewności co do wartości swoich usług, możecie sobie zrobić takie ćwiczenia ustawieniowe. Mm, zrobić sobie trzy cztery karteczki, napisać różne ceny, włącznie z taką, jaką macie obecnie i na pewno z taką, o której myślicie, że chcielibyście ją mieć. I jeszcze jakieś na przykład dwie inne. Pomieszajcie je, odwróćcie je do góry nogami, połóżcie je sobie na podłodze i po kolei stawajcie na każdej. Dajcie sobie chwilę, żeby poczuć, co wy czujecie w danym miejscu, czyli na danej tej wartości energetycznej.
Na danej cenie. I tam, gdzie wasze ciało będzie po prostu miało lekkość, będzie frunęło, albo będzie chciało do przodu, będzie po prostu kipiało i działo się entuzjazm, lekkość, radość, przyjemność, motywacja, wszystko, to to będzie właściwe. I taką cenę ustalcie. Nie dajcie się zdominować tutaj Zenkowi, żeby wam gadał, bo on wam będzie wywlekał różne fajne historie, wasze przekonania, system wartości, jakieś bloki energetyczne inne, że ta cena może być zła i wy się możecie po prostu bać i być przerażeni i mieć różne myśli, że to jest po prostu abstrakcja czy cokolwiek, ale zaufajcie swojemu ciału. Bo to, co ja zawsze powtarzam, ciało. Ciało jest najważniejsze i ono nigdy nie kłamie i pokaże wam prawdę. I tam, gdzie kwitniecie i rośniecie, to jest właściwe, a tam, gdzie jest ciężko, albo jest blok, albo mnie zamroziło, albo mnie sparaliżowało, albo mnie coś boli, to nie. To nie jest zgodne z wami. A musi być ta cena zgodna z waszą wewnętrzną, waszym potencjałem w danym momencie i wartością. To nie znaczy, że to się nie może zmienić za jakiś czas. Że znowu tą cenę będziecie e, mieli zmienić. I tak samo jest z jakością, a właściwie z, z daną, z kategorią danych usług. Jeżeli wy nie czujecie, że już chcecie coś robić, a chcielibyście się przekwalifikować, coś nowego wprowadzić albo zmienić branżę, to też sobie możecie ustawić to w takim ćwiczeniu. Napisać na kartce to, co robicie, to nowe, pomieszać, stanąć. Zróbcie sobie tyle kartek, ile chcecie. Możecie na przykład jeszcze trzecią kartkę dodać, że robicie obie te rzeczy. I zobaczcie, jak się będziecie czuli. No. Bo wasze ciało wam pokaże, co jest właściwe. Tam, gdzie dajecie uwagę, dajecie energię. I też energii nie, nie da się rozproszyć na zbyt wiele rzeczy. Zbyt wiele projektów, zbyt wiele czynności, zbyt wiele usług. Jedna, z reguły na początek to jest jedna, maksymalnie dwie. I ja byłam też w takiej sytuacji, gdzie otwierałam swój gabinet, a jeszcze współpracowałam z jedną firmą i to jest tak, jakbym stała jedną nogą w jednej łódce, a drugą nogą w drugiej łódce i tak płynęła. Bardzo, bardzo ciężko mi było i ani tu się nie zwiększała ilość klientów, ani tu. I w momencie, kiedy podjęłam decyzję, że kończę współpracę z firmą jedną mm, i przefokusowuję się całkowicie na swój gabinet i klientów, to słuchajcie, jak dałam tylko informację, że zakończam współpracę, bo jedną rzeczą jest podjąć decyzję, ale jeszcze ją zmaterializować, czyli wykonać działanie w realiach, bo bez tego się nic w waszym życiu nie zmieni, czyli porozmawiałam z właścicielką, powiedziałam, że do końca miesiąca zostaję, potem odchodzę. Przetransferowałam na swój gabinet całe sto procent mojej energii i uwagi i działań. To miałam tutaj, słuchajcie, w ciągu paru dni przyrost trzysta procent klientów. A co Wam jeszcze powiem na koniec, ciekawostkę taką. A to było dwa dni po tym, jak ogłoszono pierwszy lockdown na pandemii. I wszystko się zamknęło. A ja miałam trzysta procent przyrost klientów przez pierwsze dwa tygodnie. Tam, gdzie dajesz uwagę, tam dajesz energię. Nie słuchaj przekonań i nie słuchaj świata zewnętrznego, co on ci mówi. Że teraz nie jest czas, że teraz nie jest sezon, że teraz nie jest odpowiedni dzień tygodnia, a teraz będą ferie, a teraz coś tam, a w tej branży to jest tak, to są wszystko nie twoje przekonania. I wypalenie zawodowe najczęściej się dzieje właśnie wtedy, kiedy my słuchamy wszystkiego, wszystkich, a nie własnej duszy, własnego serca. I robimy coś, co nie jest zgodne w stu procentach z nami. Ile można płynąć pod prąd w rzece? Więc pozwól sobie płynąć z nurtem, tylko też kieruj. Czyli wykonuj działania, które Cię w tym nurcie prowadzą w odpowiedni sposób. Także porządek brania i dawania w każdej relacji, w każdej czynności jest ważny, w każdej usłudze. Wartość tego, co robicie. Jeśli wyceniacie to, to jest w, w zawodowym e, obszarze i ma to mieć jakąś wartość pieniądza, tu musi być też równowaga brania i dawania. Ja Wam daję taką usługę, Wy mi dajecie tyle pieniędzy. Ja płacę tyle pieniędzy, ktoś mi daje taką usługę. Tak? Bo można się, mówię, wypalić totalnie bardzo szybko i e, czy to jest z poziomu energii męskiej, czy żeńskiej też. Kobiety raczej powinny działać z poziomu energii i z energii, być w energii żeńskiej, kiedy kreują, kiedy tworzą, tak? Także mm, to ma wpływ. Wypalenie zawodowe, tak zwane ładne hasło, to jest właśnie taki zbiór pewnych elementów, który nam się przytrafia, który można zmienić. Także e, to mi dzisiaj przywiało wiaterek i tym się dzielę. To na tyle na dzisiaj. Do zobaczenia.